A więc co myślę na temat ex-weganów, co myślę na temat badań krwi oraz co myślę na temat norm dotyczących badań krwi, jak i norm dotyczących witamin oraz minerałów, które no, są w jakimś tam przedziale e, nam polecane, te normy. Zaczynając od ex-vegan, muszę tutaj na przykład wziąć bardzo, bardzo, bardzo dobry przykład. E, filmik, który trwa ponad godzinę, który nagrał Keksu. E, nie znam kolegi, ale filmik jest idealnym przykładem, który, który odpowie i pomoże mi odpowiedzieć na to pytanie. E, Po, ogląd- po obejrzeniu pierwszej minuty tego filmu po prostu wiemy wszystko na ten temat, co musimy tak naprawdę wiedzieć i na czym musimy się skupić. Sami możecie zobaczyć tą pierwszą minutę, dołączam link w opisie tego filmu. Jest to wywiad z pewną kobietą, która oczywiście jest eks-weganką i tłumaczy, co i jak jej się przydarzyło oraz dzieli się swoją, swoim doświadczeniem, bo wiedzą, wiedzą tego nie można do końca nazwać. A więc mówi ta dziewczyna w pierwszej minucie, że była dziesięć lub piętnaście lat na wegetarianizmie. Natomiast przechodząc na weganizm, jedyne co miała do jedzenia to, uwaga, uwaga, ziemniaki, chleb i jakąś tam surówkę. Ściślej nieokreśloną. Słuchajcie, każda osoba, która by odżywiała się tymi trzema, trzema produktami, byłaby chora. Ja się wcale nie dziwię, że byłaby chora. Wcale się nie dziwię, że jakakolwiek osoba byłaby chora lub niezadowolona, będąc na tych produktach. Chleb, ziemniaki, jakaś sałatka. Cały ten filmik reprezentuje brak edukacji, brak edukacji i jeszcze raz brak edukacji. Słuchajcie, no, ja się wcale nie dziwię. Mamy lekarzy, który, którzy reprezentują brak edukacji na podstawowe tematy, jeżeli chodzi o życie, jeżeli chodzi po prostu o życie, o funkcjonowanie organizmu. I to dotyczy się wszystkich ex-wegan, czyli braku edukacji, braku chęci poznania nowych rzeczy i braku czystej wiedzy. Krótko mówiąc, ja mam zero czasu, żeby poświęcać na rozmowy, jeżeli chodzi o ludzi na takim poziomie edukacji. Życzę im po prostu dużo chęci do rozwoju i edukacji, ponieważ sam kiedyś byłem osobą, która po prostu śmiała się, kpiła z osób, które, które jadły po prostu nasze piękne, cudowne, stworzone przez naturę, które pobierają energię ze słońca, rośliny. Kolejna kwestia to jest badań krwi. Słuchajcie, mamy, z tego co słyszałem, cztery, pięć, sześć tysięcy elementów, na które składa się krew. Tymczasem badanie krwi, biorąc pod uwagę morfologię, jakieś tam hormony, może jakieś witaminki, może jakieś minerały, zbadamy tych elementów dwadzieścia, trzydzieści. Tak, to nie jest rzeczywisty wynik stanu kr-, organizmu, szczególnie że to jest tylko krew. To jest tylko krew. To, co się naprawdę liczy, to stan funkcjonowania naszych komórek. Pięknym przykładem jest tutaj liczenie poziomu magnezu lub wapnia w naszej krwi. W naszej krwi może płynąć wapń oraz magnez nieorganiczny, toksyczny dla nas. Tymczasem jedyny magnez i wapń, który się dla nas liczy, to jest ten wapń, który dotarł do komórki, wapń i magnez organiczny. Także niestety, ale te badania krwi mogą mieć sens, jeżeli jest bardzo duże zaburzenie organizmu, jeżeli występuje choroba, to tak warto przeprowadzać różnego rodzaju badania, które mogą faktycznie pomóc zdiagnozować chorobę lub ją <sighs> wyleczyć. Ciężki temat, ponieważ leczenie samo w sobie już jest bardzo, bardzo tematem złożonym i jeżeli chodzi o medycynę, no to kontrowersyjnym tematem. Osobiście w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć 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 procent nie udałbym się do szpitala. Jedynym powodem, do które, dla którego udałbym się do szpitala, jest złamana noga lub ręka lub ewentualny wypadek samochodowy. To jest jedyny powód, dla którego bym się udał i polecił i udać się do szpitala. Wszystko inne dała nam natura, wystarczy się do niej dostosować. Jeżeli odchodzimy od natury i się wynaturzamy, choroby są murowane, mniejsze lub większe, prędzej czy później. W zależności od tego, jakie mamy geny, jakie geny odziedziczyliśmy po rodzicach, ponieważ rodzice też, jeżeli o siebie nie dbali, no to przekazali nam bardzo słabe geny. Ale jak już zbadamy sobie tę krew i porównamy je do norm, to te normy są ustalane na bardzo, ale to bardzo schorowanym społeczeństwie. Ludzie sobie nie zdają sprawy, sprawy z tego, jak bardzo jest schorowane społeczeństwo. Niestety, taka jest rzeczywistość, kochani. A jeżeli już mamy te wyniki i porównamy do tych norm, To wyniki krwi są z chwili obecnej, z chwili pobierania krwi. Po dwudziestu czterech godzinach, po czterdziestu ośmiu godzinach krew może się zmienić. Te badania krwi mogą się zmienić z godziny na godzinę, z minuty na minutę. I ostatni temat, normy, jeżeli chodzi o witaminy i minerały. No tutaj jest temat taki sam jak w przypadku norm badań krwi. Normy są podawane na podstawie schorowanego, bardzo schorowanego społeczeństwa. To samo tyczy się y, badań na temat y, bilansu azotowego, y, tego, ile potrzebują tak naprawdę białka. Generalnie wszelkie badania i wszelkie normy są robione na ludziach, którzy mają zaburzenia metabolizmu, którzy są schorowani. Także polecam brać poprawkę, po prostu brać poprawkę na, na wszystko, co widzimy, wszystko, co słyszymy, wszystko, co czytamy i nawet wszystko, co czujemy. Ponieważ w dzisiejszych czasach nawet możemy d-, zostać, e, że tak powiem, poddani urządzeniom, które wpływają na nasze uczucia, na nasze myśli. Dobra, to by było na tyle w tym filmiku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, rozwijajcie się. Życzę Wam dużo rozwoju, dużo chęci do działania, dużo energii. Do następnego filmiku.